Hej, myślałem, że nie żyjesz.
Ta, też tak myślałem.
Do tej pory siedziałem dosyć cicho, jeśli chodzi o Gothic Remake, bo w sumie twórcy wciąż nam niewiele pokazywali. Natomiast ostatnio się to zmieniło i dostaliśmy do wglądu troszkę pełnych, nieedytowanych materiałów z wersji demo udostępnionej dla dziennikarzy. Nie będzie więc lepszej okazji, żeby trochę sobie na ten temat pogadać. I na samym początku muszę zaznaczyć jedną rzecz. Zdecydowanie nie jestem purystą w temacie zgodności z pierwowzorem i nie jestem przeciwko potencjalnym zmianom, czy to w serii, czy to w różnych adaptacjach, bo ja osobiście lubię nowe rzeczy. Jak widzę, że twórcy mają swój własny pomysł na coś, to z zaciekawieniem mówię, że hej, zaskoczcie mnie czymś nowym. Jeżeli się sprawdzi, to nic, tylko pogratulować. Co prawda sprawdza się dosyć rzadko i wielokrotnie się zawiodłem zmianami, ale to nie znaczy, że się w ogóle nie zdarza. Tak więc miejcie na uwadze, że patrzę na to z tej perspektywy, a tymczasem spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy Gothic Remake jawi się jako crap, czy może godna kontynuacja? Od razu też ostrzegam, bo trochę w tym materiale ponarzekam, opowiadając głównie o tym, co mnie martwi, więc pamiętajcie, że nie musicie się ze mną zgadzać. Ja na Gothica i tak czekam, ale to nie znaczy, że nie mam swoich obaw co do tej gry, więc chętnie sobie o nich z wami porozmawiam. I szczerze wam przyznam, że materiały, które oglądałem, wywołały u mnie bardzo dwojakie uczucia. Z jednej strony czuję tego ducha Gothica, czuję nostalgię, słyszę tę muzyczkę, widzę te tereny, widzę te postacie, a z drugiej strony widzę chociażby te animacje. Więc zacznijmy właśnie od tego. Głównie chciałbym się skupić na dwóch aspektach animacji, czyli środowiskowym i tym bezpośrednim podczas rozmowy. Bo jeżeli chodzi o ten drugi, to mimika twarzy była zrobiona całkiem znośnie. Wiadomo, że nie był to poziom topowy, ale mnie osobiście jak oglądałem, to raczej nie kłuło w oczy i dało się na to patrzeć. Natomiast wydaje mi się, że problem tutaj się pojawi w najważniejszym momencie, czyli w przypadku, gdy wgramy do tej gry polski dubbing, bez którego mimo wszystko nie wyobrażam sobie grać w Gothica. I dlaczego uważam, że tutaj pojawi się problem? Otóż moim zdaniem Gothic posiadał jeden z lepszych dubbingów polskich, jakie słyszałem, z dwóch powodów. Po pierwsze, genialna obsada, która miała świetne i zapadające w pamięć głosy oraz potrafiła się wczuć w swoje postacie. A po drugie, głównie dlatego, że nie występował w nim problem z tak zwanym lip-synciem. A nie występował w nim z tego względu, że postacie rozmawiające ze sobą oglądaliśmy zawsze z dość dużego oddalenia. Minimalna mimika i minimalna gestykulacja wtedy więc były w zupełności wystarczające, bo nie zwracały w ogóle uwagi. I siłą rzeczy postacie mogły robić nawet całkowicie umowne ruchy twarzą, a wciąż to brzmiało i wyglądało wiarygodnie. Głosy pasowały, lip-sync nie przeszkadzał i nie wybijał z imersji. Skupialiśmy się całkowicie na treści. Tutaj natomiast mamy dość konkretne przybliżenia na twarze, które mają na sobie dość dużo szczegółu. Bardzo więc możliwe, że nagle w Gothicu ciężko będzie przełknąć ten polski dubbing, bo ciągle będziemy czuli, że coś jest nie tak.
Nie dość, że słowa będą musiały odwzorować idealnie ruchy ust, co jest praktycznie niemożliwe w przypadku tak dużych produkcji growych, które przekładamy z innego języka, to jeszcze będą musiały się idealnie dostosować do emocji uchwyconych na twarzach bohaterów. Starsze Gothiki nie miały tego problemu i dlatego uważam, że polski dubbing w nich brzmiał świetnie, mimo że ja osobiście nienawidzę polskich dubbingów i według mnie naprawdę mało która gra robi je dobrze. Niemniej jednak nie wiemy, jak to będzie finalnie wyglądało, jak zostanie zrobiony ten dubbing, więc to tylko taka moja mała obawa, która póki co nie ma potwierdzenia, ale za to takim faktycznym red flagiem będzie na pewno ten drugi typ animacji. I to bardzo potężnym red flagiem. Mówię tutaj o animacjach chodzenia, animacjach walki oraz animacjach środowiskowych, które do tej pory zostały nam pokazane. Niestety, ale wszystko na tej płaszczyźnie wygląda bardzo, ale to bardzo źle. Postać nie dość, że porusza się w mocno nienaturalny i tani sposób, który kojarzy mi się z gównogrami ze Steama za free, zrobionymi jako jakiś studencki projekt, to jeszcze się dziwnie rwie. Czasami wręcz następują między klatkami podczas animacji jakieś dziwne teleporty postaci. Jak się to ogląda na normalnej prędkości, to można nie zauważyć, co konkretnie jest tutaj nie tak, ale wciąż jest jakieś takie dziwne poczucie. Poczucie, którego przyczynę zrozumiemy, kiedy tylko spowolnimy materiał i obejrzymy obraz klatka po klatce. A to, co widzieliśmy na pokazie wcześniejszym, tylko dopełnia całe to wrażenie. Ten bardzo dziwny i nienaturalny dym, który wyglądał jak laser. Ten liść wymierzony w książkę. I koniec końców ta scena przeniesiona z Gothica pierwszego, która wygląda jak stare fanowskie machinimy, gdzie ludzie robili swoje własne scenki na kodach i podkładali pod to Iwonem. Porównajmy sobie więc, jak to wyglądało w oryginale. A wisienką na torcie, wręcz królem absurdu, będzie tutaj skok, bo przebija on wszystko, co do tej pory widziałem i osobiście uważam, że tej grze chyba wyszłoby na lepsze po prostu wywalenie tej funkcji i zostawienie jedynie wespnięć się przy niższych ściankach. Ale zresztą sami zerknijcie po prostu na tę abominację. Ja osobiście uważam, że na to się patrzeć nie da. I owszem, można by powiedzieć, że Gothic w oryginale był drewniany, a fani przecież oczekują tej drętwoty oraz wręcz tępoty. Jednak ja osobiście uważam, że drewno drewnu nierówne i trzeba pamiętać o tym, że Gothic pierwszy, mimo że był drętwy, to wszystkie ruchy w nim wciąż jednak miały taką swoją wagę. Postać zbierała się do tych skoków, jakoś na nie reagowała, to wszystko żyło. Widzieliśmy jakieś animacje tego. A nawet jeśli patrzę na pierwszą część pobłażliwym okiem przez sentyment, to i tak nie zmienia to tego, że w grze wyglądającej jak Gothic jeden nawet takie pokraczne animacje nie kłują za bardzo, bo i tak są niejako spójne z tą umowną grafiką. W końcu w brzydkiej grze brzydkie animacje nie będą się nigdy aż tak bardzo wyróżniać jak brzydkie animacje w grze z bardziej już troszkę realistyczną grafiką.
I dlatego też budzi to solidny dysonans, bo tutaj wydarzyło się coś bardzo dziwnego i śmiem twierdzić, że pod względem animacji to wygląda nawet gorzej niż gra sprzed dwudziestu trzech lat, więc serio. To aktualnie jak dla mnie jest największym red flagiem tej gry. Szczególnie, że Michał Mańka wspominał jeszcze o uciążliwym delayu na animacjach, który również dopełnia ten niepokojący obrazek. To, co jednak na pewno mogę pochwalić, to operowanie narracją za pomocą dialogów, bo esencja i charakter pierwszej części została tutaj w pełni przeniesiona. Rozmawiając z ludźmi, podobnie jak w pierwowzorze, dosłownie czuć, że jesteśmy leszczem, do którego nikt nie ma szacunku. I nie chodzi mi tutaj nawet o przepisywanie dialogów z pierwszej części, bo nowe postacie, które twórcy dodali, również to odzwierciedlają, więc o to raczej byłbym spokojny i wydaje mi się, że ludzie odpowiedzialni za narrację, nawet dodając jakieś nowe, swoje rzeczy, wiedzą, że skazańcy z kolonii górniczej w większości przecież to faktycznie byli degeneraci. I potem co zobaczyłem, wydaje mi się, że raczej kumają, że to o to chodziło w tym unikatowym charakterze, którym Gothic wręcz ociekał i wytworzeniem tego poczucia, że jeśli mamy przejść drogę od zera do bohatera, to faktycznie na początku będziemy tym zwykłym śmieciem. Przynajmniej na tym krótkim fragmencie, który zobaczyliśmy. I dobrze, bo moje masochistyczne serducho po zobaczeniu najnowszego cukierkowego Dragon Age'a jednak potrzebuje trochę brudu w sobie. O ile walka finalnie okaże się spoko, bo tutaj też jest sporo do przeanalizowania i dosyć dużo obaw. I z tego co widziałem, to atakować możemy czterema atakami. Q, E, lewy, prawy. Na papierze fajnie to wygląda i super jakby wymuszało trochę różnorodności w walce, bo ma ku temu potencjał, ale diabeł tkwi w praktyce, bo ciosy zostały zrobione w taki sposób, że nie zawsze trafiają, mimo że wydawać by się mogło, że powinny ze względu na przebywanie w odpowiednim zasięgu. I tutaj możliwości są według mnie trzy. Albo to po prostu jakieś bugi, w co szczerze wątpię, albo bardzo nietrafiona mechanika połączenia hitboxów z samonaprowadzającymi się ciosami i twórcy nie przewidzieli, że nie będzie to za bardzo ze sobą współgrało. Albo jest jeszcze opcja, że z drugiej strony właśnie to była przemyślana decyzja, żeby walkę opierać na niczym innym niż hitboxach i wykorzystywać te cztery różne ciosy, żebyśmy my, jako gracze, mogli podjąć decyzję, który z nich będzie najlepszym względem naszej pozycji do pozycji przeciwnika i jego chociażby ewentualnego wzrostu, żeby akurat trafić. Wiecie, cios Q będzie bardziej od dołu, cios E będzie bardziej pchnięciem, lewy to zamach bardziej celujący w górę i my musimy sobie wybrać, który będzie najoptymalniejszy. Coś ala taki Kingdom Come w krzywym zwierciadle, tylko zamiast wypatrywać, który kierunek akurat nasz przeciwnik blokuje, będziemy patrzeć po prostu, w jakiej pozycji jest przeciwnik względem naszej postaci. W sumie to nawet bym się nie zdziwił, bo pierwsza wersja remake'u Gothica korzystała właśnie z systemu walki rodem wziętego z For Honor, który jednak troszkę mi się kojarzył z Kingdom Come, więc może to są po prostu jakieś naleciałości z poprzedniej wersji gry. Kto wie.
Czy to ma szansę bytu? Może ma, jest to dosyć ciekawe rozwiązanie i potrafię sobie wyobrazić wszechświat, w którym będzie to działało, tylko jednak takie rozwiązania trzeba robić bardzo umiejętnie, żeby nie zepsuć sobie tej walki. Ale jak to finalnie wyjdzie, tego nie wiem i czy Alkimia by coś takiego uciągnęła, to już niech każdy sobie samemu zada to pytanie we własnym zakresie. Oczywiście jeśli przyjąć założenie, że wciąż jest to przemyślana decyzja. Ja osobiście mam ku temu swoje wątpliwości, bo ciosy widziane przez nas na gameplayu były bardzo niekonsekwentne. Te same cięcia czasem wyprowadzane były do góry, a czasem w dół, co wielokrotnie graczy konfundowało, kiedy czymś nie trafili i w takiej formie na pewno nie będzie to działało. Jednak póki co ciężko mi trochę wyrokować, co jest umyślnym utrudnieniem gameplayowym, który sobie zrekompensujemy skillem, a co rażącym niedociągnięciem, które tylko szpeci walkę, bo to nie ja miałem ten system w łapskach, a z chęcią bym trochę tę walkę stestował mocniej niż to, co widziałem na gameplayach, ale no musimy się opierać na tym, co mamy. I o ile nad tym, co do tej pory mówiłem, można uprawiać sobie gdybologię, to jest w tej walce coś, co twórcy koniecznie muszą zmienić, bo jest to wręcz okropne. Przede wszystkim chodzi mi o ten dziwny impact uderzeń i silną niekonsekwencję w animacjach podczas walki. Czasem uderzenie potrafiło naszego przeciwnika dosyć mocno odrzucić, tylko po to, żeby kolejne ciosy wyprowadzone zaraz po nim nie zrobiły na nim dosłownie żadnego wrażenia. Miałem z tym już do czynienia przy niektórych grach i powiem wam, że jest to niestety bardzo denerwujące oraz uciążliwe, bo nigdy nie wiesz, czy twoje uderzenie akurat odrzuci przeciwnika, czy nagle magicznie nic mu nie zrobi i tak naprawdę wystawisz się jedynie na kontrę ze względu na niekonsekwencję gry. Już nie mówiąc o tym, że jak już ktoś dostanie to uderzenie, to wyrzuca go na dwa metry do tyłu, co też jest dosyć dziwnym rozwiązaniem i w tym wypadku imo mniej znaczy więcej, bo fajnie, że jest ten odrzut, ale niech on serio będzie delikatniejszy. Aż włączyłem sobie gameplay starego Gothica, żeby to porównać i tam faktycznie też są te impact hity, tylko właśnie bez tych dwóch wymienionych wyżej problemów. Są konsekwentne i przede wszystkim delikatne. To co natomiast mam wrażenie, że wyjdzie na plus w tej grze, to strzelanie z łuku, które od teraz jest oparte na systemie celowania i według mnie raczej to dobra zmiana, bo poprzednie używanie broni dystansowej, przynajmniej dla mnie, zawsze było ultra nieciekawe i nudne. Teraz będzie miało troszkę więcej głębi i wymagało choć trochę więcej skilla, więc jeżeli lubicie łucznictwo, to chyba się ucieszycie. Dla mnie i tak whatever, bo raczej i tak nie gram nigdy zbytnio w fantasy na dystans. Ale jeśli chodzi o walkę i to, co zauważyłem, to dodam jeszcze, że czasami zdarzają się dosyć śmieszne ragdole na przeciwnikach, szczególnie jeśli chodzi o gobliny i ich pały, więc to też wymaga szlifu, choć na pewno jest to dużo mniejszy problem. Fajne z kolei jest to, że gobliny te potrafią rzucać kamieniami, więc siłą rzeczy przeciwnicy mają teraz większe zróżnicowanie ataków, bo do bezpośrednich dochodzą też te dystansowe. Co prawda w Gothicu pierwszym czasem nasi przeciwnicy zamieniali sobie broń na dystansową, ale to tylko w przypadku ludzkich postaci i nigdy w czasie walki bezpośredniej, więc może to trochę doda więcej głębi oraz dynamiki do walki.
Na koniec tematu walki myślę, że warto jeszcze wspomnieć o tym, jak podczas niej czasem można się pośmiać, gdy ci taki kretoszczur się przestraszy i podskoczy od dostania ciosu, ale raczej nie traktowałbym tego jako zaletę, więc przed twórcami naprawdę dużo roboty. Dobra, czas by omówić kreację świata i zaczniemy od najważniejszego. Gothica zapamiętałem jako bardzo szarą grę z małą ilością słońca i wydaje mi się, że to raczej w tym tkwi większość jego uroku. Pasuje to do tego świata i stwarza taką ponurą atmosferę, co świetnie się komponuje z klimatem górniczej doliny, choć również też tam potrafiło być bardzo ładnie i słonecznie, tylko trzeba pamiętać, że na swój własny sposób. Jak słońce świeciło, to nie napierniczało niczym pustynię Warantu, a raczej było takie subtelne, nieśmiałe i delikatne. Dlatego też kiedy wgrywałem modzik DirectX jedenaście z shaderami do Gothica, żeby to odpalić po latach, to musiałem sobie poprawiać to, co shadery mi zrobiły z grą, bo ta nagle zaczęła się błyszczeć i zupełnie już nie przypominała niestety Gothica. Wyglądała raczej jak taka karykatura, ale na szczęście w shaderach były paski kontrastu, koloru, nasycenia i tak dalej, więc mogłem sobie to wszystko dostosować i miałem z powrotem swojego szarego Gothica w ładnym, odświeżonym wydaniu. I takie paski przydałyby się również w remake'u, bo jeśli chodzi o oświetlenie czy kolorki w nim, to twórcy według mnie raczej nie oddali tego ducha, choć wciąż widać, że stonowali dosyć mocno z kolorami względem pierwszego teasera i na pewno mają to też na uwadze, choć to wciąż nie jest to. Owszem, jest ładnie, widoczki są przepiękne, ale wciąż jest takie jakoś za biało i to wszystko mam wrażenie, że jest trochę za bardzo prześwietlone. Jakby lekko to stonować, moim zdaniem wyszłoby naprawdę super. Plus kolorki w pierwowzorze wbrew pozorom nie były takie blade, bo w rzeczywistości były tak naprawdę ciepłe i barwne, tylko po prostu miały mniejsze nasycenie, co świetnie właśnie nadawało tego klimatu. Oddawało to taką piękną, brunatną, choć czasem i ponuro zachmurzoną jesień. Gothic pierwszy świetnie to robił, Wiedźmin pierwszy świetnie to robił i pewnie kilka innych gierek również by się znalazło, więc raczej bym oczekiwał mniej więcej pójścia w taką stronę, żeby dopełnić klimat tego brudnego świata. Następną rzeczą jest coś, co zauważyłem i nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale jestem ciekaw, czy to tylko moje wrażenie, więc możecie dać znać, jak wy uważacie. A konkretniej to chodzi mi o lokację, bo mam wrażenie, że pierwowzór był taki surowy, minimalistyczny, ale przez to również te wszystkie lokacje były bardzo charakterystyczne. Miały swoje rzeczy, które je wyróżniały. Dlatego też były przy tym proste do zapamiętania. Natomiast to, co zauważyłem w remake'u, to przede wszystkim bardzo dużo nadziubdziania różnych elementów, przez co wszystkie lokacje z niego mi się wręcz zlewały w jedno. Było bardzo dużo drzew, dużo roślinności, dużo ogólnie wszystkiego, przez co nie sposób było nawet zapamiętać czegokolwiek ciekawszego w tych lokacjach. Wszystko wyglądało bardzo podobnie do siebie i to raczej według mnie ogromny problem, bo kiedy sobie przypominam remake, to głównie przed oczami mam po prostu drzewa. Cały kanion jakby stracił swój charakter, stając się jakąś taką pierwszą, lepszą polanką bez polotu. I najlepiej to oddają filmy z samego Gothica, przedstawiające jego zremasterowane przez fanów wersje, które moim zdaniem również z tym przesadzają. Od tej nadmiernej ilości wszystkiego aż boli głowa i nie jest to zdecydowanie zrobione z wyczuciem oraz wyważeniem, ale sami sobie zerknijcie i ocencie.
Zresztą, ta wersja zremasterowana cierpi na dokładnie ten sam problem, na który cierpi remake, czyli po prostu prześwietlenie. Oczywiście wiadomo, że to błoto pięknie wyglądało, wisielec na drzewie świetnie się kiwał na wietrze i wszystko było bardzo ładne, ale brakowało mi właśnie tego trochę charakteru, który ginął w zalewie przepychu. Ponownie mam wrażenie, że mniej znaczy więcej i jeśli mamy jeden wóz, to zdecydowanie bardziej przykuje on uwagę i zaciekawi niż przykładowo całe multum różnych elementów. Trochę jak w utworze Bisza, gdzie nawinął piękny wers o tym, że każde wyjątkowe solo w chórze trwoni swój charakter. Zresztą przykładem takiego piękna zagospodarowania przestrzeni z wyczuciem może być najnowszy Kingdom Come Deliverance dwa. Zobaczcie sami, nie ma tutaj takiego przytłoczenia, a wciąż czuć to piękno i charakter każdej najmniejszej konstrukcji. Oczywiście bogatość i mnogość wszystkiego nie jest od razu czymś złym, bo można to świetnie obejść użyciem optymalnej palety barw, dobrego oświetlenia oraz odpowiedniej gry cieniem. Niemniej jednak jest to bardzo trudne do osiągnięcia i naprawdę mało która gra dobrze to robi. A wiecie, co mnie w tym temacie najbardziej dziwi? Screeny na Steamie do tego remake'a, które nie mają już żadnego problemu z prześwietleniem ani z przepychem lokacji. Jednak z tego, co tu widzę, są to raczej jakieś screeny ze starszych buildów pomieszane z tymi już nowszymi, więc chyba w pewnym momencie twórcy musieli zmienić albo silnik, albo koncepcję. Nie mam pojęcia, bo się na tym nie znam. Jednak moim skromnym zdaniem poprzednie wersje, choć może się wydawać, że były biedniejsze, tak nie przytłaczały i wyglądały dużo lepiej, będąc dużo bardziej wyważonymi. Ciekawe, czy kiedyś dowiemy się, co tu zaszło. No i na pewno też musimy porozmawiać sobie o umiejętnościach i interfejsie. Jednym nowy chód może pasować, drugim niezbyt. Ja nie mam z nim aż takiego problemu, jeżeli chodzi o sam styl, bo został wykonany ładnie oraz estetycznie, ale za to boli mnie mocne wykastrowanie jego elementów, przez co to wszystko wygląda bardzo biednie. Nie że tanio i budżetowo, tylko po prostu jego elementów jest bardzo mało. Jak z drzewami przesadzili, tak tutaj również, tylko w drugą stronę, ponieważ o ile otoczenie jest ciągle zmienne i nie powinno przytłaczać na każdym kroku ogromem zlewających się bodźców, tak interfejs jest czymś stałym. Czymś, do czego szybko można się przyzwyczaić i wtedy ważne jest jego ubogacenie. Zobaczcie sobie dziennik w Gothicu pierwszym. Bieżące misje, zakończone misje, niezaliczone misje i informacje ogólne. I w ostatniej kategorii mieliśmy tutaj zawsze wypisane jakieś ciekawsze smaczki, które usłyszeliśmy podczas rozmów. Mieliśmy wypisanych jakichś potencjalnych kupców, nauczycieli, ogólnie dużo przydatnego mięska. Nawet jeżeli sami nie zaglądaliście w tę zakładkę, to dzięki temu i tak ten dziennik wydawał się jakiś taki bogatszy. Było wręcz to poczucie tego przeglądania go. A zobaczcie sobie dziennik aktualny. Rozumiem minimalizm, ale na dzień dzisiejszy powtórzę się, że wygląda to bardzo biednie i trochę mnie martwi ten kierunek, bo ogólnie jest w gamingu taki trend na kastrowanie i upraszczanie mechanik gier, przez co gracze tacy jak ja, a mam wrażenie, że fani Gothica również się pod tym podpiszą, preferują bardziej takie oldschoolowe podejście do tematu.
Lubią sobie pooglądać ten dziennik, wejść w niego, poprzeglądać, poczytać, trochę pogłówkować. Ogólnie poczuć troszkę więcej niż zwykłe naparzanie mobków za expa. A tak jak teraz, to można mieć poczucie, jakby ktoś z waszej pizzy stopniowo zabierał składniki i zostawił tylko ser. A skoro mowa o ucinaniu, to bardzo mi też brakuje tego komunikatu na środku ekranu. Nowy wpis w dzienniku. Boże, jak to robiło klimat. Niby pierdoła, ale uwielbiam ten dźwięk z tym komunikatem i dla mnie jest on po prostu ikoniczny. Satysfakcjonujący na dwóch poziomach, bo jednocześnie łechtało ci to uszy i popychało wątki fabularne do przodu. Trochę jak bicie poziomu. Szczególnie, że często towarzyszył temu też exp, więc siłą rzeczy Gothic nas troszkę tak wytresował, niczym w eksperymencie Pawłowa, że ten dźwięk równa się coś dobrego.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus.
Ale idziemy dalej. Umiejętności. Przepisane z Gothica, więc gitarka, ale jedna rzecz mnie zastanawia. Gdzie się podziały umiejętności typu skurowanie, akrobatyka, otwieranie zamków, skradanie i reszta, bo ja tego na karcie nie widziałem. Może jeszcze to jest w trakcie tworzenia, może jak się pozna daną umiejętność, to się pojawi, nie mam pojęcia, ale naprawdę mam nadzieję, że nikomu nie przyszło do głowy, żeby umiejętności tego typu wywalać, bo to by było już patologiczne okrajanie pierwowzoru i myślę, że większość fanów, do których ten projekt jest kierowany w tej kwestii, raczej by się ze mną zgodziła. I teraz wam opowiem o kilku takich pomniejszych moich obserwacjach, nad którymi raczej nie będziemy się za bardzo rozwodzili, bo o największych red flagach już opowiedziałem, ale myślę, że i tak warto nadmienić nawet te mniejsze rzeczy. Całość gry była wolna i ślamazarna. Lutowanie wymagało odegrania najpierw animacji, a później dopiero się otwierał ekran lutowania, co na dłuższą metę raczej będzie okropnie męczyło i się ciągnęło. Zresztą, podnoszenie przedmiotów również się dłużyło i tutaj powtarza się problem znany chociażby z takiego Gothica trzeciego, gdzie animacja podnoszenia przedmiotów po kilku godzinach gry zaczynała bardziej męczyć, więc gracze, żeby przyspieszyć cały proces, często po prostu te przedmioty podnosili z poziomu skradania się, gdzie animacji tej nie było. W Gothicu pierwszym nie pamiętam już dlaczego, ale tego problemu się nie czuło, więc może to kwestia dynamiki tych animacji albo po prostu ilości przedmiotów w jednym miejscu. Ciężko powiedzieć, ale wiem, że na pewno trójka na to cierpiała i to samo dostrzegłem na tym remake'u. Barierę z kolei zapamiętałem z tego, że była taka złowroga, wyraźna i wyglądająca trochę jak magiczna ruda, a tutaj była jedynie taką względną, nieśmiałą, błękitną popierdółką. Nie stwarzała w ogóle tego poczucia jakiegokolwiek respektu. Kolejną drobnostką na pewno będzie to, że gdy wyciągamy broń, to podświetlanie przedmiotów, które możemy podnieść, wcale nie znika, mimo że nie mamy żadnej możliwości w tę interakcję wejść i trochę to dezorientuje. Nie wiem, dlaczego tak jest to zrobione, ale nie wydaje się być jakieś skomplikowane do naprawy, więc nie rozumiem, czemu to się znalazło w tym demie. Nie zauważyłem też, żeby nasi przeciwnicy nas przeszukiwali po wygraniu potyczki czy zabierali broń i byłoby bardzo przykro bez tego, ale może to jeszcze dodadzą, jak zresztą wiele innych rzeczy, więc jeżeli ta gra miałaby być dobrym spadkobiercą serii, to bardzo długa droga jeszcze przed nią.
Fajnie byłoby też, gdyby dodali jakieś odzywki, gdy wkurzymy jakąś postać, bo na tym demie jeden z grających rozłościu Diego dostał po twarzy i kiedy znowu do niego zagadał, ten jak gdyby nigdy nic zachowywał się jak zawsze. Nie było tutaj żadnego nawet minimalnego wpływu, jak chociażby odzywka na początku rozmowy typu ha, masz za swoje albo nie próbuj tego więcej. No i myślę, że możemy jeszcze porozmawiać o wspinaczce, której nam w demku nie pokazali, ale tak szczerze to nie wiem, czy wspinaczka jest w ogóle potrzebna do Gothica. Ciężko mi sobie wyobrazić, żeby cokolwiek do tego świata wnosiła, chyba że bardzo jakoś przebudujemy teren. Nie wiem. Zobaczymy w praniu. Póki co jestem otwarty, ale też trochę sceptyczny wobec tego rozwiązania, więc myślę, że możemy przejść do wniosków. A wnioski są takie, że aktualnie, w obecnej formie gra na pewno nie jest warta swojej ceny, bo przypominam, że kosztuje ona dwieście sześćdziesiąt złotych. Nie wiem, co w niej zmienią, nie wiem, co w niej naprawią, ale roboty na pewno będą mieli bardzo dużo i ja szczerze raczej bym się na ten remake nie napalał. Widać, że próbują poczuć tego Gothica i nie odmawiam im chęci, ale między ambicjami i chęciami, a dobrym wykonaniem jest jednak pewna granica i ja osobiście wątpię, żebyśmy dostali godnego spadkobiercę serii. Oczywiście chciałbym się mylić, ale strzelałbym, że to prędzej będzie taki R P G średniej półki klasy Risen, który jednak w moim odczuciu do Gothica się nie umywał, ale z nudów można było chwilkę sobie w niego popykać. Krzyżyka na tej grze jeszcze nie stawiam, ale tak właśnie wyglądają moje wstępne osobiste odczucia i obawy. Możecie się zgodzić lub nie, zapraszam do dyskusji w komentarzach i zachęcam do wspierania kanału. Trzymajcie się, cześć!